Jesteśmy w wyjątkowym miejscu, bo na jubileuszu Polsatu i ja się zastanawiam, tutaj stawiasz przecież swoje pierwsze kroki w programie Bar. Jak to wspominasz z perspektywy czasu? Czy nie żałujesz udziału w tym show?
Ależ nie, ponieważ sama e, to wymyśliłam e, i to było spełnienie moich jakby P R-owych marzeń, gdyż e, mm, występowałam wtedy w zespole Virgin, wydaliśmy już swoją pierwszą płytę i potrzebowałam jakiejś trampoliny, która em, da mi wielką rozpoznawalność i dzięki temu promocję mojego zespołu i twórczości muzycznej, a tego mi bardzo brakowało. A to reality show było wręcz obsesyjnie oglądane przez Polaków, między innymi przeze mnie, i wiedziałam, że wejście do tego programu, bo to jakoś było w połowie od rozpoczęcia, jako, e, jako gość, em, no da mi to, co najważniejsze, czyli ten mm, no to, to szersze grono widzów i więc jestem bardzo wdzięczna za tę popularność, bo tamtej pory faktycznie to nabrało ogromnego tempa. Oczywiście dużo jeszcze pracy było przede mną, ale e, dobry to był start.
Mhm. Ale powiem ci, że ty też tam trochę wyrosłaś na taką skandalistkę, a teraz trochę od tego wizerunku mi się wydaje, że odchodzisz. Już jesteś m, i- inną osobą i zastanawiam się właśnie, czy tego nie żałujesz, że wiesz, taka łatka mogła po prostu z- na ciebie naniesiona.
Nie, wcale nie uważam się za skandalistkę. Uważam się y, i za wcześniej, za teraz i za zawsze, za osobę, która mówi prawdę, to co myśli i robi to, co czuje. Uważam, że to nie jest skandal być sobą.